Dzisiejsza krótka wyprawa to całkowity spontan. Rano dostałem wiadomość od Michała z pytaniem, czy wybieramy się w jakieś góry. Przez to, że odczytałem ją z lekkim opóźnieniem, padło na Beskidy. Od razu w głowie zakwitł pomysł, by pojechać na Przełęcz Salmopolską, stamtąd wyruszyć w stronę Malinowskiej Skały i później kierować się dalej na Skrzyczne. Po drodze bardzo też chcieliśmy zahaczyć o jaskinię Malinowską. Jak się później okazało, tego dnia czasu starczyło nam zaledwie na wstępnie planowany dodatek, czyli właśnie jaskinię. Około godziny jedenastej byliśmy już na Przełęczy Salmopolskiej. Ciekawostką jest fakt, że grzbietem tej przełęczy w drugiej połowie szesnastego wieku biegła historyczna granica między Księstwem Cieszyńskim a Królestwem Polskim. Położoną już po polskiej stronie osadę Salmopol mieli założyć ewangelicy ze Śląska Cieszyńskiego, uchodzący w te rejony przed prześladowaniami religijnymi. W dalszej części filmu dowiecie się również, jaką rolę odgrywała jaskinia, do której się udajemy w kontekście tych prześladowań.
Idziemy dzisiaj z Przełęczy Salmopolskiej do Jaskini Malinowskiej. Mieliśmy w planach przejść sobie też na Skrzyczne, ale niestety nie będzie już dzisiaj na to czasu. Także zwiedzimy sobie tylko tą jaskinię. Łatwe podejście. Tak naprawdę do jaskini jest jakieś pół godziny. Także, także niedługo. Myślę, że każdy by dał radę. Bez problemu. Bez. Pogoda, jak widzicie, jest idealna. Temperatura cudowna, w samym termo tak naprawdę idziemy. Także jest naprawdę dobrze. No więc idziemy dalej. Za chwilę będą też jakieś przebitki z trasy.
Podróżując tą malowniczą trasą, nie sposób nie zanurzyć się w bogatej historii Beskidu Śląskiego. To tereny, na których przeszłość przemawia do nas przez starożytne osady, które tkwiły tu od wieków, przez burzliwe powstania śląskie, aż po opowieści o bohaterstwie partyzantów ukrywających się w górskich lasach. Każda kręta ścieżka, każdy zaułek skrywa tu kawałek swojej historii, w której możemy odnaleźć korzenie tego wyjątkowego regionu.
Idziemy już chwilę. Totalnie się nie spodziewaliśmy takiej ilości śniegu. Trzeba było wziąć sobie jakieś raczki, bo są momenty, gdzie naprawdę dosyć mocno się ślizgamy. No ale jakoś tam obejdziemy tam do jaskini. Jest kawałek tak naprawdę niedaleki, więc myślę, że na spokojnie damy radę. Stwierdziliśmy, że część szlaku przejdziemy sobie poza e, ścieżką, po prostu między drzewami. Tak też się fajnie chodzi, jest to sporo ciekawsze. Nie ukrywam, że ten szlak na Malinowską Skałę, czy tam, czy tam do Malinowskiej Jaskini nie jest ani super ciekawy, ani bardzo wymagający, więc stwierdziliśmy, że sobie zrobimy coś, żeby po prostu to troszeczkę urozmaicić. Także aktualnie idziemy sobie w ten sposób. Śniegu jest sporo, jest on dosyć mocno zbity. W ogóle jakby nogi mi się tutaj nie wbijają, stopy, więc, więc idzie się naprawdę dobrze. Tak naprawdę prawie tak jak po asfalcie, że jest nieźle. Zobaczcie, jak słońce prześwituje przez drzewa. Wygląda to pięknie. Cisza, spokój tutaj. W środku tygodnia też jesteśmy, więc ludzi prawie nie ma. Naprawdę cudowne uczucie. Chwilę pobyć sobie w takim totalnym spokoju. Idziemy kolejne parędziesiąt minut. Odbiliśmy sobie trochę od trasy, ale na spokojnie już powoli na nią wracamy. Teraz Michał też widzę, że już zaczyna rozkładać drona, także za chwilę też ponagrywamy sobie coś.
Gdy tylko stawiam pierwszy krok na szlaku w górach, czuję, że cały świat wokół mnie zwalnia. To jakby wszystko inne, wszelkie zmartwienia czy problemy ustępowały miejsca ciszy i spokoju. W górach znajduję swoje miejsce, gdzie mogę oderwać się od zgiełku codzienności i połączyć się z naturą w jej najczystszej formie.
Do Malinowskiej Skały pokazuje godzinę. Do Malinowskiej Jaskini myślę jakieś piętnaście, może dwadzieścia minut z tego miejsca, w którym teraz jesteśmy. Po drodze też co jakiś czas są rozstawione mapy oraz drogowskazy, także zgubić się nie ma szans. E, zobaczcie, jest, weszliśmy sobie stąd, z Przełęczy Samopolskiej. Teraz jesteśmy aktualnie gdzieś w tym miejscu. Tak naprawdę szliśmy też trochę bokiem, ale to powiedzmy jest nieważne. No i tutaj później idziemy aż dotąd do Jaskini Malinowskiej. Tak myślę, zajmie nam to, tak jak mówiłem, w okolicach dwudziestu minut. Także za niedługo powinniśmy być. Śnieg mokry. Robi się faktycznie coraz bardziej, nie? Szkoda, że tych stóp sobie nie, sobie nie wzięliśmy, bo
Tak, tak. Na szlaku się nawet nie zapadamy aż tak, ale poza szlakiem dramat.
na szlaku nie, ale jak tam zeszliśmy kawałek, to było ciężko.
Szczególnie jak troszkę stopnieje jeszcze, to będzie dramat.
Jesteśmy już na początku celu naszej podróży. Widzicie, Jaskinia Malinowska już tylko pięćdziesiąt metrów od nas. Tutaj trzeba trochę uważać, jak jest śnieg i nie ma się raków albo raczków, tak jak my. Łatwo się poślizgnąć. Wtedy myślę, że zatrzymalibyśmy się dopiero gdzieś tam na dole.
Przed samym wejściem postanowiliśmy zrobić krótką przerwę. Napić się herbaty, ubrać się nieco cieplej i sprawdzić cały sprzęt. Warto o tym pamiętać, by przed wejściem do jakiejkolwiek jaskini potwierdzić stan naładowania latarek czy innych urządzeń, które w razie problemów mogłyby nam pomóc wyjść z powrotem na górę.
Znajdujemy się już pod wejściem do jaskini. Jak widzicie, jest dosyć ciasne. Wygląda też trochę strasznie. Jeśli chodzi o samą jaskinię, została ona już odkryta dawno temu, ponieważ już w czternastym wieku była ona wykorzystywana przez husytów. Organizowali tutaj oni różne nabożeństwa, no i również korzystali z niej jako z kryjówki. Następnie w wieku szesnastym oraz siedemnastym ta jaskinia również była wykorzystywana jako kryjówka, tym razem przez ewangelików. To był taki okres na Śląsku, gdzie ewangelicy byli dosyć mocno prześladowani, także chowali się też w tej jaskini. Jeżeli chodzi o samo zejście do jaskini, niektóre podania nieoficjalne mówią o tym, że znajdowało się ono znacznie niżej, już przy potoku Malinka. Aktualne wejście, które my będziemy schodzić, znajduje się na wysokości tysiąc osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza i zostało ono odkryte przypadkowo przy jakichś tam pracach leśnych w drugiej połowie osiemnastego wieku.
Schodząc po drabinie, światło słoneczne stopniowo zanika, ustępując miejsca coraz głębszej ciemności. To właśnie tutaj, w tej ciasnej przestrzeni, gdzie kamienne ściany przytulają nas z każdej strony, poczucie wielkości i potęgi natury naprawdę się nasila. Kiedy docieramy na sam dół, następuje moment, gdzie jedynymi dźwiękami w jaskini są nasze oddechy, lekki wiatr oraz krople wody spływające po ścianach. Jaskinia Malinowska, w której się znajdujemy, jest jedną z najgłębszych i najdłuższych jaskini Beskidów. Położona jest przy Czerwonym Szlaku na wysokości tysiąc siedemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Długość jej korytarzy wynosi dwieście czterdzieści dziewięć metrów, a jej głębokość to aż dwadzieścia trzy metry. Jaskinia jest niesamowicie wilgotna, a co ciekawe, w okresie roztopów wiosennych i intensywnych opadów występują w niej tak zwane deszcze podziemne, których mogliśmy dzisiaj doświadczyć. W jaskini panuje stała temperatura sześciu stopni Celsjusza, dlatego wchodząc do niej zimą mielibyśmy poczucie, że jest w niej ciepło.
Nie ma takiego iPhone'a?
Nie.
Ja tam jeszcze nie.
Mm.
No i dobra, tutaj musiałbym plecak ściągnąć.
Mhm.
Chociaż, no nie, no tak. Jesteśmy już w środku. Jesteśmy do takiego momentu, że musimy zostawić tutaj plecaki, ponieważ dalej już jest za ciasno z tego, co Michał mówi. No zaraz zobaczymy zresztą, jak nam pójdzie ta przeprawa.
W jaskini Malinowskiej występuje kilka gatunków nietoperzy. Są one niesamowicie istotnym elementem jaskini, ponieważ odpowiadają za regulację populacji owadów i uczestniczą w cyklu jej życia. Podczas zimowych miesięcy schodzą one w głąb jaskini na okres hibernacji, wykorzystując jej stabilne warunki do przetrwania. Niestety na całym globie nietoperze stają w obliczu zagrożeń związanych z utratą swoich naturalnych siedlisk oraz licznych chorób, które przyczyniają się do spadku ich populacji. Podczas zwiedzania jaskiń warto mieć to na uwadze i kiedy spotkamy nietoperze, najlepiej zostawić je w spokoju.
Ciekawe jest tutaj to w tej jaskini, że nie widać jakby totalnie tych zakrętów. Zobaczcie, Michał teraz wejdzie. Wygląda dosłownie, jakby nam po prostu znikał z kadru, a tymczasem jest to takie przejście po prostu bardzo wąskie i dosyć mocno ścięte, bo to jest dosłownie dziewięćdziesiąt stopni zakręt, nie? Super to wygląda, trochę kapie, tak jak zresztą czytałem, że tak może być. A faktycznie tak jest, że w momentach roztopów, ewentualnie deszczy, faktycznie tej, tej wody tutaj kapie bardzo, bardzo dużo. My się tutaj dosłownie czujemy jak przy jakiejś takiej delikatnej, może nie, może nie ulewie, ale przy takim delikatnym deszczu. Dobra, idziemy dalej.
Jest szeroko, no.
Mhm.
Jest szeroko.
Ja też ci zrobię fotę, co?
Okej.
No to już chyba koniec, stary. Jaka pucha. No. Dalej już chyba nie przejdziemy. Myślę, że już powoli będziemy się stąd zbierać.
Niestety jaskinia okazała się znacznie krótsza niż się spodziewaliśmy. Zaczęliśmy więc kierować się w stronę wyjścia. Mimo wszystko, przeciskając się przez wąskie korytarze jaskini Malinowskiej, czuliśmy sporo emocji. Otaczająca nas ciemność i wilgoć dodawały tylko klimatu. Wąskie przejścia wymagały od nas przeciskania się i ciągłego schylania, jednak uczucie radości z pokonywania trudności było bezcenne. Każdy krok przypominał nam, że odkrywamy dla nas coś zupełnie nowego. Chociaż Malinowska jaskinia jest stosunkowo prosta i łatwo dostępna, nasza podróż przez nią była niezwykłym doświadczeniem, które długo pozostanie w naszej pamięci. To nie tylko widoki i formacje skalne sprawiły, że ta wyprawa była tak wyjątkowa, ale także liczne refleksje, które pozwoliły nam zatrzymać się na chwilę i docenić piękno otaczającego nas świata. Warto pamiętać, że jaskinie to także dom dla wielu gatunków zwierząt, którym należy się szacunek, dlatego też kiedy odwiedzamy takie miejsca, zawsze powinniśmy zachowywać je nienaruszone, dbając o zachowanie ich naturalnego środowiska życia. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego materiału do końca i do zobaczenia w następnych filmach.